Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na trzeci już film, trzeci dzień adaptacji i przepisów, które Wam proponuję. Dzisiaj będą dwa proste przepisy. Na śniadanko będzie omlet, <laughs> Na śniadanko będzie omlet, a na obiad będzie zapiekanka, którą możecie zrobić w 5 minut. Troszeczkę dłużej musi posiedzieć też w piekarniku, ale co dokładnie dowiecie się za chwilę. Teraz dodatkowo pojawiają Wam się dwa zdjęcia, na których dostajecie też przepis, więc możecie sobie zobaczyć dokładnie, co będzie potrzebne, zrobić sobie screena, zapisać, tak żeby było Wam dużo łatwiej. A za chwilkę widzicie cały przepis, w jaki sposób ja wykonuję potrawę. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, zostawieniu łapeczki w górę, no i dajcie znać w komentarzu, czy oglądacie i czy korzystacie z przepisów. No to nic, lecę i widzimy się za chwilę.
Do wykonania omletu będziemy potrzebować 2 łyżeczki śmietanki 36%, 2 łyżki mąki migdałowej, 2 jajka, około 15 g masła, a z przypraw sól i zależnie od tego, czy chcecie na słodko, czy na słono, możecie dodać sobie jeszcze albo na przykład cynamonu i erytrytolu, albo na przykład dodać soli i pieprzu. Do wykonania naszej zapiekanki będziecie potrzebować 2 piersi z kurczaka, troszkę koperku, troszkę natki z pietruszki, z przypraw sól, pieprz i czosnek granulowany, 4 jajka, 200 ml śmietanki 30%, 150 g sera, w moim przypadku jest to już potarta mozzarella i do tego jedna cukinia.
Do naszych dwóch jajek dosypujecie przygotowanej soli, mąki migdałowej i śmietanki. Wszystko do porządku musicie wymieszać i naszą powstałą masę wylewamy na patelnię, na której mamy rozgrzane masełko. Przykrywamy pokrywką i czekamy, aż się zetnie. Prawie ścięty omlet jest na tyle sprężysty, że nie powinno być dużego problemu, żeby przewrócić go na drugą stronę. I tak jak powiedziałam, omlet się dosmaża. Gotowy omlet. Przerzucamy na talerz. O, gotowy. I tak się prezentuje mój gotowy omlet. Jest zrobiony z awokado i malinkami oraz śmietanką 36%. Miał być wstępnie z łososiem, ale jednak miałam większą ochotę na te maliny, które patrzyły na mnie z lodówki. Do mięsa pokrojonego w kostkę dodajemy przyprawy oraz natkę pietruszki i koperek.
Wszystko razem ładnie mieszamy. Do jajek dodajemy naszą śmietankę, czosnek granulowany oraz pieprz i sól. Naszą porządnie wymieszaną masę przelewamy do kurczaka i tu też musimy go do porządku wymieszać. Nasze naczynie żaroodporne musimy nasmarować do porządku tłuszczem i przelewamy naszą masę. Wszystko do porządku oprószamy naszym serem, a na górę układamy drobno pokrojoną naszą cukinię. Naszą zapiekankę możemy opruszyć sobie papryką słodką bądź przyprawami, które najbardziej lubicie. I wkładamy do piekarnika 200 stopni, 40 minut.
To wszystko, co już dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania mojego kanału. No i do zobaczenia. Do zobaczenia jutro. Pa, pa. Hej!